Cześć, z tej strony Konrad, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nową serię Let's Play z Minecraft Alpha. Jest to starsza wersja, dlatego jest według mnie bardziej ciekawsza. Tak więc zacznijmy. Musimy oczywiście zebrać drzewo, ponieważ tutaj chyba nie ma biegania. Tak więc będziemy mogli tylko się poruszać wolniej. Mamy też dołączonego nowego skina na początku gry. Nie wiem, kogo on przypomina. Z tyłu wygląda następująco. Wymachy rąk są bardzo ciekawe. To więc zdobądźmy jeszcze więcej drzewa. Okej, jeszcze jedną i zbudujemy dom. Tak, żeby schronić się przed potworami. Okej, mamy. Wezmę sadzonkę. Przerobię to na deski. Okej. Teraz wybierzmy miejsce na dom. Mam nadzieję, że będzie wam się podobała ta seria nowa moja, gdyż jest to starsza wersja i tym bardziej ciekawsza. Może uda nam się spotkać nawet Herobrine'a, jeżeli naprawdę istnieje. Już trzy sadzonki. Okej, no teraz już myślę nad tym miejscem, więc zrobię tutaj dom. Okej, no to zrobię. No właśnie, tu jest taki bóg. Trzeba niszczyć śnieg najpierw.
Okej, już nam dużo nie zostało. Mam nadzieję, że zdążymy przed nocą. To, co mnie dziwi i zastanawia, to że w wersji Alpha 1.0.4 już był śnieg. Nie grałem w poprzednie wersje, ale zadziwia mnie to. To zróbmy podłogę. Okej, mamy już. Śnieg sypie szaleńczo. Tak więc będziemy musieli zdobyć więcej desek. Okej, to chodźmy po drzewo. W kolejnym odcinku planuję jeszcze w innym, nie z serii Minecraft Alpha. Chciałbym wam udostępnić mapę Chunk Error, czyli to jest mapa 16 na 16 szerokości i długości. Tradycyjną, czyli taka jak była na początku i taką zmodyfikowaną przeze mnie. Okej, zdobądźmy jeszcze troszeczkę drewna.
Okej. Mam nadzieję, że 30 drewna nam wystarczy, tak więc chodźmy zdobyć jeszcze więcej. Okej, jeszcze jedno drzewo. Okej, to zostało nam jeszcze jedno, żeby do 30 dobić. Okej, akurat nam się udało, że jest całe 30. Przeróbmy to na deski i dokończmy dom. Dom taki duży nie będzie, ale taki przeciwpotworowy, że tak powiem. <laughs> Okej. Tak więc musimy jeszcze zrobić dach. Zdobądźmy jeszcze drzewo, tak żeby nam się wyróżniał pasek dachu.
Jak już coś budować, to z głową. I żeby było ładne. Robi się noc. Mam nadzieję, że nas potwory tutaj nie zabiją. Ale jest to pierwszy odcinek z serii Minecraft Alpha, więc wyłączyłem potwory, żebyśmy już mogli zbudować dom. Jeszcze to tak do 25 chyba nam wystarczy z drewnem. I będzie trzeba zdobyć jedzenie. Okej, to chodźmy zrobić obręcz naszego domu. Jeszcze sadzonki zbierzmy i już chodźmy. Tak więc zdobądźmy jeszcze ziemi. Okej, to chodźmy. Oj, będziemy musieli jeszcze zdobyć drewna.
Okej, to chodźmy. Tym razem w tamtą stronę. Jeszcze zasadźmy. Jak zetniemy dwa drzewa, to myślę, że nam wystarczy. Okej, to chodźmy dobudować obramówkę. Okej. No więc dobudujmy tutaj jeszcze dach. I w kolejnym odcinku będziemy musieli się wybrać do kopalni. Jeszcze sprawdzę, czy można tutaj robić płytki, ale myślę, że chyba raczej nie. To chodźmy do domu. Okej, mamy crafting table. Jeszcze odkryjmy ten śnieg.
Okej. Zobaczmy, czy można zrobić płytki. Zobaczmy, co to jest. Czy to jest klapa? Tak, to jest klapa. Znaczy, płytka naciskowa. Tutaj. No niestety. Okej. Tak więc pozostaje nam albo tak zostawić, ale myślę, że tak nie zostawimy. Tak więc dobudujmy tam jeszcze u góry. Oj, się zacięło się troszeczkę. Ale to stara, stara wersja, więc się nie dziwię. Okej, chyba tyle nam już wystarczy. Tak więc w kolejnym odcinku pokażę wam, to znaczy w kolejnym odcinku pójdziemy do kopalni zdobyć węgiel i oświetlić całe tutaj wnętrze i zdobyć potrzebne rzeczy. Ja jestem Konrad i dziękuję wam za oglądanie nowego odcinka serii Alpha. Cześć!